Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Zrobimy sobie porównanie 3DMarka, benchmarka względem dwóch dosyć popularnych smartfonów, starszego Samsunga Galaxy S4 i nowego, ale mniejszego oczywiście Sony Xperia Z3 Compact. Tutaj mamy smartfona szybszego, tu jest czterordzeniowy 1,9 GHz, przepraszam, tutaj mamy czterodzeniowy 2,5 GHz, więc znacznie szybszy procesor. Mamy po 2 GB RAMu, układ Adreno 320 tutaj graficzny, tu 330, więc też mocniejszy. W związku z tym Sony jest po prostu szybszy. Ale zrobimy sobie takie porównanie tych dwóch smartfonów, bo są one dość często brane pod uwagę w różnych benchmarkach, testach, ponieważ albo sporo osób ma S4 i chce zamienić na Z albo trójkę Compact, albo Z3 pełną. Akurat tu mamy kompakta, więc zrobimy sobie takie porównanie 3DMarka. Smartfony są świeżo uruchomione, nie mają w pamięci żadnych aplikacji, wszystko jest wyczyszczone, czyli w ramie jest czysto. Jedyne co jest włączone, jest włączony Wi-Fi, jednakże wszelkie aktualizacje, programy i tak dalej, to wszystko jest już zainstalowane, więc na czysto robimy sobie benchmarka. Ok, przejdźmy sobie teraz do skrótu 3DMarka i uruchomimy sobie test na obydwu smartfonach. Jak nie trudno się domyślić, pewnie szybciej pójdzie ten test w Samsungu, przepraszam, w Sony Xperia Z3 Compact, ale zobaczmy jeszcze informacje. O, przepraszam, tutaj nie mamy informacji, tylko support. O, tu My Devices. I sprawdźmy, czy dobrze są rozpoznawane. Ok. Rozdzielczość. Tu mamy oczywiście nasz procesor, tu jest nowsza wersja, mniejszy wyświetlacz, pamięć ta sama, system prawie idealnie ten sam, końcówka czwórka zamiast dwójki w Androidzie, kamera.
No i jak widzicie, to było na tyle. Ok, zróbmy sobie po prostu test, nie zastanawiajmy się dłużej, ale wiem, że te niektóre informacje mogą Wam się przydać, w związku z tym przeleciałem je. No to co, ruszamy z testem. 3, 4. Obrócimy sobie smartfony. I myślę, że nikomu nie będzie to przeszkadzać. Wyłączę oświetlenie, będzie lepiej widoczne. Aha, ściszymy, żeby jakieś prawa autorskie nie naruszyć albo coś. I żeby film nie był blokowany. O, w ten sposób. To może trochę przybliżę, żeby było te wyniki lepiej widać. Jak widzicie, płynność tutaj i w S4 i Soniaku jest, można powiedzieć, bardzo dobra. Jednakże widać różnicę w płynności na korzyść Sony. Mamy tu w Sony mocniejszy procesor, mocniejszy układ graficzny, ale co istotne, pracuje on w rozdzielczości znacznie mniejszej, czyli w HD, a zaś nasz Samsung Full HD.
Tu jak widać Sony wyprzedziło już Samsunga o dobry kawałek. Ale nie ma się co dziwić. Sam Sony jest tutaj naprawdę liderem w tym teście i to nawet bez tego testu. Ale ciekaw jestem różnic i na pewno wiele osób też jest ciekawych oczywiście, jak to wyjdzie. Ok. Ice Storm Unlimited już mamy wynik u góry od Soniaka gotowy. Czekamy jeszcze na Samsunga. Ok, wyniki już mamy. Jak widzicie, porównanie tutaj tych dwóch smartfonów to jest naprawdę, no wizualnie tego nie było widać, jak bardzo różnice są na korzyść Sonego, jednakże jest ta różnica naprawdę ogromna. Zobaczcie, 18 tysięcy punktów w tym teście. To jest naprawdę bardzo dużo w stosunku do 7 tysięcy, prawie 6900 dokładnie, ale 7 tysięcy można tak powiedzieć. Prawie trzykrotnie mocniejszy jest Sony Xperia Z3 Compact w stosunku do Samsunga Galaxy S4. Jest to bardzo, bardzo duża różnica. Przejdźmy sobie dalej, co tu jeszcze mamy.
Bardziej szczegółowe widzę punktację różnych testów po kolei, kolejno. Jednakże no jest duża różnica, tak więc mamy tutaj na korzyść Sony znacznie szybsze przeskakiwanie klatek na sekundę, czyli tych frame per second w każdym z testów. Nie no, rewelacja, tu w pierwszym teście graficznym 122 klatki na sekundę w stosunku do 44 tutaj w Samsungu. Tak więc Sony jest tutaj naprawdę debeściakiem. Tak i tym zakończymy test 3DMarka na tych dwóch urządzeniach. Sony jest tutaj no, liderem wydajności bez dwóch zdań. Oczywiście najlepiej byłoby porównać Sony Xperia Z4 z S6, ale jeszcze tych smartfonów nie mamy, ale to myślę, że w niedługim czasie się zmieni i sprawdzimy to. Z mojej strony to tyle. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału MediaTester na YouTube, polubienia naszego profilu mediatester.pl na Facebooku i zaraz jeszcze wykonamy jeden test, ale to już w osobnym filmie tych samych dwóch smartfonów, Sound Spidera, JavaScripta, czyli w przeglądarce Chrome. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, pozdrawiam.